Minus 5. Trochę rozkułem lód. Może z minutę wytrzymam. Jak wejdę do tego, kurwa. Ale to jest adrenalina, chłopie. To jest takie pierdolnięcie, że w głowie nie
No i spoko.
W lodowym klimacie. Najwyżej mnie wyciągniesz.
No albo pojadę, tylko zakryję ten.
<laughs> Zakryjesz wieku. Ale to nie bardzo. Już lód trochę stresuje, ci powiem. Jak nie było lodu, to tak się wchodziło jeszcze tak.
Daj spokój. <coughs> Kurwa. W życiu bym nie wszedł.
O ja. No na dole ile lodu. Zimno. Od domu. Od domu. Przymarzło.
Teraz idziesz się przejść.
Dzisiaj rekord było minus 20. 17 lutego, 21 stopni, proszę Państwa. Rano. Także klawa, o Jezu, jak szczypie. Zobacz na sekundy.
2 minuty 25 sekund.
To do 3 mi powiedz, dobra? Bo jest strasznie.
Okej, Chicago.
Okej. Hardkorowo jest.
Jeszcze 5 sekund.
5?
Już.
To dobrze. O Jezu.
Dobra.
Ale fajnie. Jak ci się od twarzy odbija ten.